Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Moi drodzy, celebrujemy dzisiaj trzydziestą niedzielę zwykłą w ciągu roku kościelnego. Tydzień temu modliliśmy się i jednocześnie rozważaliśmy temat, który Chrystus przedstawił nam w Ewangelii, mianowicie o wytrwałości modlitwy. Nieuczciwy sędzia i wdowa, która swoją wytrwałością doprowadziła do wysłuchania. Była to alegoria, która mówiła o tym, że Bóg również, jeżeli jesteśmy cierpliwi i wytrwali, wysłuchuje naszych modlitw i każda modlitwa, która płynie ze szczerego serca, zostaje przez Niego wysłuchana. Dzisiaj kontynuacja nauki Chrystusa, mianowicie nie tyle wytrwałość w modlitwie, ile jaka i która modlitwa bywa przez Boga wysłuchana i czy nasze słowa, kiedy je składamy w tekst modlitw, są autentyczne i szczere i wyjednują nam łaskę, czy niekiedy niestety są obrazą Boga. Będziemy dzisiaj nad tym wspólnie pochylać się, aby uzyskać dla samych siebie tę świadomość i wiedzę, czy nasze słowa, które rozumiemy jako modlitwa, trafiają do Boga, czy idą w nicość.
Czytanie z Księgi Syracydesa. Pan jest sędzią, który nie ma względu na osoby. Nie będzie miał on względu na osobę przeciwko biednemu. Owszem, wysłucha choćby prośby pokrzywdzonego. Nie lekceważy błagania sieroty i wdowy, kiedy się skarży. Kto służy Bogu, z upodabaniem będzie przyjęty, a błaganie Jego dosięgnie obłoków. Modlitwa biednego przeniknie obłoki i nie ustanie, aż dojdzie do celu. Nie odstąpi, aż wejrzy Najwyższego, Najwyższy i ujmie się za sprawiedliwymi i wyda słuszny wyrok. Oto Słowo Boże.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najdroższy. Krew moja już ma być wylana na ofiarę, a chwila mojej rozłąki nadeszła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia. A nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego.
Pospiesz się, by przybyć do mnie szybko. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale mię wszyscy opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mię, żeby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i żeby wszystkie narody je posłyszały. Wyrwany też zostałem z paszczy lwa. Wyrwie mię Pan od wszelkiego złego czynu i wybawi mię, przyjmując do swego Królestwa Niebieskiego. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Jezus powiedział do niektórych, co ufali sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę oto przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, utarło się obecnie powiedzenie, że stać się lepszym, słowa stać się lepszym dla naszych współczesnych nic nie znaczą, właściwie nic, wyjąwszy chyba może język sprawozdawców sportowych. Ludzie przestali zwracać na ważność kondycji duchowej. Przeważyły dobra materialne, a nie wartości moralne, które tak naprawdę stanowią o wartości człowieka. Chrystus dzisiaj w tej przypowieści ukazuje nam, co stanowi Wartość jest kryterium naszego życia. Każdy w swojej epoce żyje tak, jak jemu współcześni. Chce być nowoczesny, dostosować się do aktualnych wymogów, posiadać dobro materialne i często to przesłania mu prawdziwy obraz człowieka. I pojawia się w tej chwili Chrystus w naszym życiu z tą trudną przypowieścią, bo najczęściej odgrywamy w niej rolę faryzeusza. Panie, jestem co niedzielę w kościele, daję dla ubogich, wspieram, codziennie modlę się. I ta ludzka pyszałkowatość wypływa tak, że aż drażni i irytuje. Mało tego, dochodzi coś, co nas zżera jak nowotwór organizm. Pogarda. Pogarda dla drugiego człowieka. Tego, który według nas nie spełnia owych kryteriów. Tego, który w naszym kodeksie mierzenia wartości ludzkich jest kimś mniejszym, gorszym, niezasługującym na uznanie i zauważenie. A ilu z nas przychodzi tak naprawdę nie tylko do świątyń, ale do tej jedynej świątyni swojego serca, jak owy celnik, gdzie przyznajemy się do czego? Do braku dobra w naszym życiu. Gdzie nie potrafimy powiedzieć, że szanujemy drugich ze względu na to, że potrafią świadczyć dobro, któremu nam brakuje. Ale nam na to wewnętrzna pycha, zarozumiałość i pogarda nie pozwala się do tego przyznać. Jak więc modlić się, aby zostać wysłuchanym przez Boga? Sięgniemy do słów tych, którzy starali się zgłębić tę tajemnicę i swoje życie kładli na szali wartości. Sięgniemy za chwilę również i do Talmudu, który jest jedną z najważniejszych ksiąg judaizmów, choć nie uznawaną za najświętszą. I pójdziemy śladami Chrystusa, który jest w każdym współczesnym człowieku, aby odpowiedzieć sobie na pytanie zadane przed tygodniem.
Bądź wytrwały w modlitwie. Nie ustawaj, a możesz wierzyć, że Bóg cię wysłucha. Tylko dzisiaj zastanawiamy się, czy nasze słowa ułożone w tekst modlitwy mniej lub bardziej udanej są przez Niego wysłuchane. My, jako ludzie, wychodzimy z przeświadczeniem, że będziemy usprawiedliwieni, że każda nasza modlitwa, szczególnie prośba, dociera do Niego i będzie spełniona. Ale tak naprawdę nie jest. Nikt nie jest w stanie zapewnić, że jego słowa i intencja serca będzie wysłuchana tak, jak on oczekuje. Żaden ksiądz, żaden biskup, żaden kardynał, żaden papież. Nawet dzisiaj możemy powątpiewać w to, co powiedział święty Paweł. W dobrych zawodach uczestniczyłem, bieg dokończyłem, dobrze, ale to ty uważasz tak, apostole. Lecz Bóg może mieć na ten temat zupełnie inne zdanie. Prosiłem Boga, by odebrał mi moją pychę, a Bóg powiedział nie. Powiedział mi, że to nie On ma mi ją zabrać, ale ja mam ją odrzucić. Prosiłem Boga, aby uzdrowił moje niepełnosprawne dziecko, a Bóg znów powiedział nie. Powiedział, dusza dziecka jest zdrowa, a ciało tymczasowe, zrozumiej to. Prosiłem Boga, aby wobec tego obdarzył mnie cierpliwością, a Bóg znów powiedział nie. Cierpliwość jest ubocznym rezultatem wielkich trudności i nie można jej otrzymać, ale można na nią zasłużyć. Prosiłem w końcu Boga, aby dał mi szczęście, a On znów powiedział nie. On daje błogosławieństwa, a szczęście jest w moich rękach, bo jest moim życiem. Prosiłem więc Boga, aby oszczędził mi cierpienia. I On znów powiedział nie, bo cierpienie odrywa cię od światowych trosk i przybliża do mnie.
Prosiłem więc go, aby duch mój wzrastał, a on znów odpowiedział nie. Powiedział, że sam muszę wzrastać, a on będzie mnie korygował. Zrezygnowany postanowiłem go poprosić jeszcze o jedno. Prosiłem Boga, by pomógł mi kochać innych, jak On kocha mnie. I Bóg wtedy odpowiedział: ach, nareszcie zaczynasz rozumieć. Prosiłem o siłę, a Bóg dał mi trudności, by uczynić mnie silnym. Prosiłem o mądrość, a Bóg dał mi problemy do rozwiązania. Prosiłem o odwagę, a Bóg dał mi niebezpieczeństwa do pokonania. Prosiłem o miłość, a Bóg dał mi nieszczęśliwych ludzi, bym im pomagał. Prosiłem o przysługę, a On dał mi sposobność. I wtedy zrozumiałem, czym jest modlitwa i co do niego trafia. Nie otrzymałem nic, czego pragnąłem, a dostałem wszystko, czego potrzebowałem. Moja modlitwa została wysłuchana. Do świątyni przyszło dwóch ludzi, celnik i faryzeusz, ale tylko jeden wyszedł z niej usprawiedliwiony. Zawsze pytamy się, cóż wobec tego należy uczynić, aby Bóg mnie wysłuchał. Adam Mickiewicz w swoim słynnym zwrocie modlitewnym powiedział nam wprost: Panie, czymże ja jestem przed Twoim obliczem? Prochem i niczem. A tu faryzeusz, również i współczesny człowiek, wylicza, jakie ma zasługi, które tak naprawdę nic nie znaczą. Być może trzeba będzie stanąć w pokorze owego celnika. Ktoś powie, ale cóż to za religia i chrześcijaństwo, skoro tak upokarza i nie toleruje lub nie docenia ludzkiej wielkości i godności.
Tak nie jest. My nie jesteśmy wyznawcami nieudaczników życia. Pokora to wielka siła i cywilna odwaga do przyznania się do swoich słabości, do uznania, że jest ktoś, od kogo potrzebuję pomocy, gdzie moja pycha w życiu, w moralności zostanie pokonana. Soren Kierkegaard, dawny przewodniczący Organizacji Narodów Zjednoczonych, kiedy wchodził do wybudowanej przez siebie kaplicy w O N Z-cie, a jak kiedyś wspomniałem, nie było tam żadnego znaku religijnego, żadnej religii, tylko jeden wielki głaz, przed którym się siadało i zaczynała się kontemplacja. Był człowiekiem głęboko pobożnym i w swoich dziennikach na temat modlitwy zostawił nam takie zdanie. Modlitwa nie zmienia postanowień Boga, ale zmienia tego, kto się modli. Otóż trzeba pamiętać to, że nie najsilniejszym, tak jak sprzedaje to nam współczesny świat, jest pyszałek, zarozumialec, mający parcie na szkło, pogardliwie patrzący na drugich. Trzeba pamiętać o jednym. Najsilniejszy jest zawsze ten, kto umie złożyć dłonie do modlitwy, bo wtedy ukazuje prawdziwą siłość i wielkość serca. Módlmy się więc, moi drodzy, słowami celnika, które przełożył na współczesną rzeczywistość Reinhold Niebuhr. Boże, proszę, daj mi siłę, abym pogodził się z tym, czego zmienić nie mogę. Odwagę, abym zmienił to, co zmienić mogę, i mądrość, abym potrafił odróżnić jedno od drugiego. Moi kochani, zapytacie się wobec tego, jaką modlitwę odmawia współczesny człowiek, a ona nie jest wysłuchana. To wam powiem słowami księdza Wacława Oszajca. Przychodzisz do kościoła, zginasz przed nim kolana. Wydaje ci się, że po tej godzinie wyjdziesz usprawiedliwiony, bo wcześniej powiedziałeś mu takie słowa.
Nie zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Nie plami nas krew bliźniego. Zielonej duszy myśmy z twardej piersi drzew nie wyrwali. Ognia pod cudzy dom nasza ręka nie podkładała, ani nasz język nie grodził z nienawistnych słów płotu wokół dobrego imienia sąsiada. Nasze wargi nigdy nie opluły wrogiej twarzy. Nasze ręce nie trzymały nigdy karabinu, ani też nie sterowały bombowcami. Nie ciąży na nas żaden napad na bank, ani wielkie manko. Nigdy nie gwałciliśmy córek przyjaciół, ani nie uwodzili żon kolegów z pracy. Dlatego zmiłuj się nad nami, Panie, gdyż przeszliśmy, nie zostawiwszy po sobie najmniejszego śladu. To jest modlitwa współczesnego faryzeusza, moja i wasza, z pytaniem tylko na tę jedną odpowiedź. Wychodzimy przez siebie usprawiedliwieni, a tak naprawdę przeszliśmy, nie zostawiwszy najmniejszego śladu. Bądźmy więc tymi, którzy zrozumieją, co dał nam Pan dzisiaj w tej przypowieści. Panie, czymże jestem przed Twoim obliczem, prochem i niczem. Kto nam dał prawo pogardy, pychy, a nie miłości i patrzenia sercem? Amen. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech Twój sakrament dokona w nas tego, co oznacza, abyśmy osiągnęli zjednoczenie z Chrystusem, którego przyjmujemy pod osłoną chleba i wina, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Moi drodzy, trudny jest ten problem autentycznej i prawdziwej modlitwy. Po dzisiejszej mszalnej refleksji zastanówmy się, na ile nasze modlitwy są autentyczne i na ile my jesteśmy gotowi do tego, aby nie obrazić Boga. Bo jeżeli ktoś myśli, że słowo modlitwa jest związane z tylko z uwielbieniem i składaniem czci Bogu, a jest pyszałkiem religijnym, ten się grubo myli.
Otóż modlitwa jest przepisana i kojarzy nam się jako coś, co uwielbia Boga i jest naszą prośbą lub dziękczynieniem do Niego. Ale musimy pamiętać, że niekiedy w naszym ludzkim wykonaniu słowa modlitwy mogą być obelgą i obrazą Boga. Trafnie to ujmuje Talmud przywoływany przeze mnie na początku kazania, który należy do jednej z najważniejszych ksiąg judaizmu, choć nie jest uważany za najświętszą. Otóż jest tam takie jedno zdanie rabinów. Kto nad kradzionym jadłem odmawia modlitwy, ten szydzi z Boga. Kierując do Boga modlitwę, powinniśmy być uwolnieni od wszelkich złych, negatywnych przywiązań i dołożyć wszelkich starań, aby ta modlitwa była autentyczna. Pamiętajmy również, że to, co powiedziała nam Teresa z Avila, modlitwa nie polega na tym, żeby dużo myśleć, ale na tym, żeby bardzo kochać. A wtedy, czy to będzie Ojcze Nasz, czy nieudolne Zdrowaś Mario, czy zwykły nasz niegramatyczny tekst, będzie to modlitwa upokorzonego i usprawiedliwionego celnika, a niezadowolonego faryzeusza. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźcie, ofiara spełniona.
Bogu niech będą dzięki.